Hej, na wstępie tego odcinka chciałbym powiedzieć, że znacząco zwiększyłem jakość grafiki, z jaką grałem w poprzednich materiałach. Tak teraz jakość obrazu, jaką będzie widać się na odcinkach, będzie znacząco lepsza. To tyle, co chciałem powiedzieć. A teraz przechodzę odcinek... Kurde. Teraz przechodzę teatr szósty. Zatytułowany Następstw... Następstwa Stalingradu. Ogólnie jest to jeden z chyba dwóch teatrów, który nie przechodziłem na poziomie trudnym i który w wolnej chwili sobie przejdę, ale nie będę to robił na odcinku. Po prostu na odcinku przejdę normalny poziom trudności, a później sobie zrobię na trudnym. Poza odcinkiem. No, a więc zaczynam.
Snajper! Zabiłbym tego snajpera.
Październik tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, Stalingrad.
Stalingrad jest na wyciągnięcie ręki, towarzysz kapitan. Lecz potrzebne nam informacje o ruchach pobliskich dywizji pancernych. Gdzieś w tym rejonie musiała stać kwatera główna. Ale snajperzy trzymają nas na dystans. Zapewne chcą nas opóźnić, aby ich dywizje pancerne mogły przygotować kontrnatarcie. Macie oczyścić teren ze snajperów, a potem zdobyć dane wywiadowcze. Do ich kolejnego ataku zostało niewiele czasu.
Rozumiem. Czyli tylko wybić snajperów. Rozumiem się.
Ani kroku wstecz, towarzysze!
Gdzie mój łazik? Mm, do łazika, moi snajperzy. Idziemy przed siebie. O, wszystkich mi tutaj cały oddział tutaj wybili. Nie mój, ale i tak wybili. Smutek, smutne. Ej, ile tych snajperów?
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
Dawać mi tych więcej poborców.
Dotarli kolejni poborowi. Odwrót karany jest śmiercią!
Wolny ogień.
Zabezpie... Wystrzelam po kolei.
Bo ja zwiadowczy się zabił? O kurde, dwa, dwa, dwóch ludzi zabił. Co ci dopiero?
Snajper w gotowości. Natychmiast wyruszam.
Weź tam na ich zniszcz ta. No ale gdzie wy, snajperzy? No kurde!
Czekamy na rozkaz.
Z daleka! Co wy strzelać nie potrafi ta? Ja nie mogę! Snajperzy mi się spierdolili, nie chcieli strzelać w niego.
Próbują zająć nasze terytorium.
Kurde! No i to w ogóle mi się spierdolili.
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
Ja kurde, serio, nie wytrzymuję. Ja po prostu nie wytrzymuję z tym botem. Z A I. No zabij tam mi tego snajpera. Niech on mi tutaj nie siedzi cały czas. No tutaj <laughs> snajper, weź to zajebta.
Ruszam.
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
No, w końcu.
Dotarli kolejni poborowi.
Dobra, czyli po prostu masą ich zasypię i tyle będzie. Na tym się skończy. Na tym się to po prostu skończy. Nie chcę mi się z nimi caskać po prostu już.
Udaję się na pozycję.
Dobrze. Zabiję ta w końcu? Zabij ta. No.
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
Nareszcie. Więcej poborców, oj tak.
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
Więcej poborca!
Odwrót karany jest śmiercią!
Idę tam, gdzie jestem potrzebny.
Idziemy przed siebie.
Sowieckie bazy mają teraz szpital polowy. Ale tylko dla naprawdę ciężko rannych.
Dobrze, pojedzie zwiadowczy, weź mi tutaj, rozpoznaj teren. Bo tutaj wiem, że będzie snajper, to na pewno. Co? Jeden snajper jest... Gdzie?
Poborowi do naszej dyspozycji.
Gdzie tu jest snajper?
Poborowi mogą atakować czołgi granatami P P A N S.
Da?
Tutaj jest snajper. No już! Zabij tam i go.
Zostać bohaterem? Do ataku! Niech żyje Armia Czerwona!
No.
Jedziemy!
Strefa oczyszczona ze snajperów.
W końcu.
Da.
Towarzysz, badamy kompleks na wschód od was. Zapewnijcie nam osłonę.
Strzelta. Strzelta.
Dowództwo wzniosło rozkaz numer dwieście dwadzieścia siedem.
No. Strzelać nie potrafię.
Dotarli kolejni poborowi.
Idziemy. Poborcy, moja, moje mięso armatnie. Idziemy naprzód.
Życiem, kurwa!
A tutaj broń, tato. Co tam się dzieje?
Nie damy skurwielom tego terenu!
Dostaliśmy współrzędne.
Snajper, snajper.
Przemieszczamy się.
Krwawimy, towarzysz!
Wkraczam na teren wroga.
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
Przytrzymuję pozycję.
Dzielna piechota zdobyła się na...
Przejąć ten radziecki C K M!
Czekamy na rozkazy. Siad! Ruszam. Strzelam w C K M.
Dobra, po snajperze. No, tego K M-a zniszczę.
Da.
Nie jestem zadowolony z was. Oj, jestem.
Załatwiłam oddział.
No, zniszczę jeszcze ich.
Teren zabezpieczony.
Podpal. No, podpal. Proszę cię, saperze, pal Niemca. Pięknie.
Zabiliśmy oddział wroga.
Zniesiono rozkaz numer dwieście dwadzieścia siedem.
Weź to się wycofta.
Czas się zwijać, towarzysz.
Mam w dupie ten rozkaz. Szkoda mi dobrych żołnierzy.
Nie ma tchórzy.
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
No, więcej poborca.
Ani kroku wstecz, towarzysze! Wyruszamy.
Więcej poborca. To się da.
Kontakt z wrogiem.
O kurwa.
Potrzebują mnie gdzie indziej.
Zabij tam ich.
Siły wroga przechwytują nasze zasoby.
Co? Nie, no kurde, niech mi nie przechwytu. Ja pierdolę, prawie mi zabił. <laughs> Zabił. Prawie mi zniszczył, kurde, tego transporterka mojego.
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
Całe H P mi strącił z niego.
Potwierdzam rozkaz wymarszu.
Dobra, gdzie jest tutaj snajper? Tutaj wciąż jest snajper.
Towari? Wyrusz.
I gdzie on, kurde, jest?
Czas na nas.
Da. Zatrzymuję się. Ruszam.
No, tutaj jest.
No, zabij mi go. Dobrze. Poradzili ta sobie.
Kolejną strefę. Melduję, że znaleźliśmy niemieckie stanowisko dowodzenia, ale po wrogu ani śladu.
Potrzebny wam snajper? Skoro tego właśnie
Niemieckie stanowisko. Hmm. Mam to gdzieś.
Potwierdzam rozkaz wymarszu.
Oficerowie N K W D odwołani.
Oficerowie N K W D odwołani.
Armia Czerwona na wasze rozkazy.
Wciąż tego niezbyt rozumiem, ale okej.
Ruszamy! Meldują się.
E, naprzód! Przed siebie!
Idę tam, gdzie jestem potrzebny.
Sprawdzić sprzęt, rebiata, ruszamy.
Będziemy walczyć.
Czas ruszać, towarzysz. Strzelają w piechotę!
Strzelam w załogę tanku.
Krwawimy, towarzysz! Gotowi. Jesteśmy. Ponosimy straty! Szybciej!
Będziemy walczyć.
Dotrzemy.
No, tego snajpera trzeba zabić. Będzie mnie wkurzać.
Dziękuję, że zajęliście się niemieckimi snajperami.
No to wszyscy?
Moja drużyna zbierze dane wywiadowcze i powróci do kwatery głównej.
Mówicie i macie.
W czym mogę pomóc?
Drużyna saper.
Zbieramy wszystko, panowie! Uciekać! Wszyscy na zewnątrz! Towarzysz kapitan, nie ruszajcie się, wyciągnę was! O nie! Zostaw mnie, Juri! Ale... Jestem przygnieciony. Afryce będą tu lada moment. Uciekajcie. To rozkaz!
Dostawiliśmy oficera.
Uciekać, towarzyszy!
Autozapis, no.
Musimy wrócić po kapitana. Faszyści nawet nie wiedzą, że on tam jest.
Jesteś pewny, Juri? Major Poliwanow nie zezwoli na próbę ratunku.
Na pewno go nie widzieli. Musimy go ocalić. Nie zostawimy go na pewną śmierć.
Jak chcesz, Juri, znajdź sapera. My idziemy uwolnić kapitana.
Już się zaczynałem nudzić.
No, no to mamy zadanie. Ocalić naszego Isakowicza. Zadanie priorytetowe nawet. Jak w ogóle on się tam znalazł, skoro cała armia jest tu? To jest dziwne.
Infiltruję.
Strefa zagrożona!
Jakim, jakim cudem oficer się znalazł tutaj, skoro my jesteśmy tu? Jakim kurde cudem?
Wkraczam na teren wroga.
Musimy przywrócić linię zaopatrzenia.
Mm. Nie mogę budować czołgu, szkoda wielka. No dobrze, e, cała armia. Trzeba wysłać ich na śmierć. Po prostu. Bo ja potrzebuję opaków w końcu. Ja pierdolę. Nie mam paków, kurde, czemu ja nie mam paków nawet? Tutaj jest jeden. Ja pierdolę, ja piździu. Co tu się odpierdala?
Straciliśmy kolejne oddziały.
Co ja straciłem? Najpierw to ja chcę mieć. Przy sobie. Kurwa. Więcej tego, no więcej.
Szajku Isakowicza! Niemcy się zbliżają!
Dotarli kolejni poborowi. Straciliśmy oddział piechoty. Zamiast odwrotu wybrali śmierć.
No już idą.
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
No strzel tam i w nich. W ten transporter. Już mi tam zginąć. Gdzie są moi saperzy? Tutaj. Chodź tam do łazika. A wy się wycofaj tam. Tyłem nacieć.
Jesteśmy w drodze. Działo zmienia pozycję.
No. Napraw mi to.
Potrzebują nas na zewnątrz.
Szybko. Mamy tylko pięć minut. Trzeba szybko działać.
Wyruszam.
Dobrze. Możemy ruszać.
Nieprzyjaciel wybił nam kolejny oddział piechoty. Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
Odwrót karany jest śmiercią!
Ruszać się! Co tam jest? Karabin maszynowy, o kurde. Przed siebie! O kurde, działo. No, zniszczyć te działo, zniszczyć.
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
Wszyscy moi ludzie! Naprzód!
Przemieszczamy się.
Trzeba się tutaj umocnić później.
Na naszym środku!
Dobrze. Chyba to wziąłem, wezmę kilka tych K M-ów jednak.
Хорошо, do szerega.
Całkiem się przydadzą.
Saperzy ruszają zająć cel. Nie powstrzymają nas. Miotacz ognia gotowy.
Saperzy starają się wyciągnąć kapitana Isakowicza. Utrzymajcie teren, dopóki go nie wyciągniemy. Ochraniajcie go za wszelką cenę.
Nie rozumiem.
Którzy odeszli przedwcześnie.
Załoga, przemieścić działo polowe.
No i baza jest zbudowana. Co jest tam? No, już tutaj są transporterki ich. Jeszcze bota mam? No, bot mi buduje te budynki, no tak.
Działo przeciwpancerne.
No, mam dwa działa.
Działo przeciwpancerne.
Kurde, gdzie był, czemu to drugie jest tutaj tak daleko? Przecież już tutaj, naprzód!
Czekamy na rozkaz. Potwierdzam rozkaz wymarszu.
Melduję obsadzić tamto działo.
Nie robiliśmy tego wczoraj?
Załoga wymarsz.
Wyruszam.
Jedziemy.
A dalej ruszamy.
Fajnie, zwiększono limit populacji, dobrze bardzo. Więcej saperów. Miotacze ognia są dobre. I jakiegoś dobrego Zisa. Tutaj będzie dosyć sporo tych, w końcu będzie bardzo sporo jakichś różnych wozów opancerzonych, czy czołgów może nawet.
Działo polowe w gotowości.
Nie jestem pewny.
Trzeba coś wyburzyć?
Czemu oni mi się tutaj zatrzymali?
Saperzy czekają na rozkaz.
Maszerujemy. Saperzy w gotowości.
Dobra, na drugich saperów to ja amunicji nie mam.
Mamy do dyspozycji oddziały frontowe.
Kolejne od...
Wróg zniszczył jedno z naszych dział przeciwpancernych.
Dobrze, mam Zisa.
Oddział wroga martwy.
Przynajmniej.
Przybyły oddziały frontowe.
Utrzymać pozycję dla matki Rosji!
Utrzymamy ją. Musimy. Inaczej będzie cienko. Mm, K M? Nie!
Szturmują nasze stanowiska dowodzenia.
Działa! Tutaj! To strzelać. Strzelać mi!
Awansowała!
Dobrze, oddział saperów mam tutaj z miotaczami ognia, więc przy piechocie powinien, powinienem sobie radzić bardzo dobrze.
Załatwiłam.
K M może wyprodukuję, żeby piechota mnie nie przygniotła. Bo ja właśnie to jestem właśnie dobrze umocniony. Paki są, miotacze ognia są na K M-ie. A oni mają upośledzone czołgi. Wróg. Ten czołg chyba nawet sam nie wie, co chce robić.
Drużyna z T K M-em gotowa do boju.
O, idzie, idzie. No, weź tam mi to zniszcz w końcu. Dobrze, oddziale mój saperów, tutaj. Zniszcz tam mi tego sztukasa.
Rozkaz numer dwieście dwadzieścia siedem.
Sztu-, no, sztukę. Ale nie w transporter, tylko w tą piechotę niż zabita. O, K M jest tutaj, fajnie. Bardzo się cieszę. Mm, zaatakuj tam i lepiej tego panzera.
Atakują naszą bazę.
O kurde, sztuka z drugiej strony. To to dobra sztuka jeszcze, kurde. Lepiej daj tam mi tego e, panzerschrecka, bo jednak się przyda. Kolejny panzer.
Nasza kwatera główna jest pod ostrzałem.
Dobrze. Jakoś tam bronimy tego. Tej placówki. Ile jeszcze to zajmie? Minutę. No dosyć długo. Będę to bronił.
Znamy położenie wszystkich pojazdów na mapie.
Kolejny sztuka. Zdech mi bita.
Wróg atakuje naszą kwaterę główną.
Nie, po borca daj ta.
Ani kroku wstecz, towarzysze!
Ja nie mogę. A ta sztuka jest upośledzona.
Wróg atakuje naszą kwaterę główną.
A rzucę po prostu do niego z granata i na tym się skończy. No dobrze, jeszcze pak. Jeden strzał z paka i to powinno wystarczyć już ewidentnie. Teraz pomogę jeszcze pan tym, e, bazuką. Jak to się nazywało? Panzer... Kurde, zapomniałem nazwę tej... Panzerschreck, no, Panzerschreck. Przypomniała mi się nazwa bazuki niemieckiej. Długo będę jeszcze to bronił? Jeszcze tylko trochę, kilka sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, koniec.
Musimy ochronić bazę.
Skończyłem.
Gruzu już prawie nie ma, jeszcze tylko chwila.
Jeszcze chwila?
Towarzysz kapitan?
Juri? Kazałem ci wracać do bazy.
Tak toczna. Ale nie kazał mi pan w niej zostać. Sprowadziłem pomoc.
Major Poliwanow wyraził na to zgodę?
Major był zajęty, towarzyszu kapitanie. Wykazaliśmy się inicjatywą, a teraz trzeba zdjąć z pana ten budynek.
Gdzie byliście, szeregowy?
Broniliśmy dzielnego radzieckiego oficera przed pojmaniem, towarzyszu majorze.
To nie usprawiedliwia opuszczenia posterunku. Resztę tych żołnierzy rano rozstrzelać. Na oczach całego batalionu.
Nie powinniście zabierać głosu, towarzysz kapitan. Nie mieliście z tym nic wspólnego. Prawda?
Obawiam się, że ten kapitan ma zły wpływ na żołnierzy. Wsadźcie go do najbliższego pociągu do Moskwy.